Do tej pory używaliśmy pętli while, która działała w ten sposób, że wykonywała dany fragment kodu w pętli, dopóki jakiś warunek był spełniony. No i napisaliśmy sobie tutaj algorytm, którym utworzymy sobie zmienną, zwiększamy tą zmienną co każdy krok i sprawdzamy, czy ta zmienna jest mniejsza od 10. W ten sposób wypisując liczby od 1 do 10. Mamy tutaj też, jeśli chcielibyśmy na przykład wypisywać te liczby od 0 do 10, to możemy zmienić to printa z dodawaniem liczby miejscami, tak jak pokazywałem ostatnio, czyli że najpierw będziemy po prostu wypisywać, a dopiero potem dodawać. I w ten sposób, jeśli damy play, to mamy wypisywanie liczb od 0 do 9. No i to może nam się przydać na przykład, gdy utworzymy sobie jakąś listę. Ja już tutaj sobie ją wcześniej utworzyłem, żeby nie trzeba było tego pisać. No i tworzymy sobie tutaj listę o nazwie lista. No i kolejne jej elementy to są po prostu kolejne liczby, te znaki alfabetu. Jest to 10-elementowa lista, możemy powiedzieć raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 elementów. No i teraz możemy zmodyfikować ten nasz algorytm w ten sposób, że funkcja print będzie nam wypisywać kolejne elementy. Zrobimy to tak, że po prostu usuniemy wypisywanie wartości tej zmiennej, podamy tej lista, zmienną lista, no i wybieramy oczywiście w nawiasach klamrowych, który element chcemy pobrać, no to chcemy pobierać od 0 do 9. I jeśli damy teraz play, to mamy tutaj A, B, C, D, F, G, H, I, J. Czyli dokładnie tak, jakbyśmy chcieli. No jak widać, ten algorytm zaczyna już trochę zajmować miejsca, to znaczy to są cztery linijki, ale możemy to zrobić znacznie prościej, ponieważ powstała specjalnie do tego celu odpowiednia pętla i ta pętla nazywa się for. Więc usuńmy sobie nasz algorytm aktualny i utworzymy sobie pętlę for, która będzie wypisywać wszystkie elementy w tej liście. Więc piszemy słówko for, następnie podajemy spację i wpisujemy jakąś zmienną, do której będą kolejne elementy, które będziemy iterować, po których będziemy iterować. Będzie tutaj wpisywana aktualna wartość, więc nazwijmy sobie to na przykład litera. Następnie dajemy znowu spację i wpisujemy słówko in, czyli po prostu w. No i teraz podajemy naszą listę. Kończymy dwukropkiem i enterem. Tutaj zaraz dopiszemy jakieś funkcje, bo nam tutaj mówi, że nie ma nic w tej pętli. No i działa ona w ten sposób, że for jest to z angielskiego dla każdego, czyli dla każdej litery w liście chcemy wykonać tutaj jakąś operację. No my chcemy tą literę wypisać, więc po prostu możemy dać print No i chcemy wypisać tą literę. Jeśli teraz damy play, to jak widać działa to dokładnie tak samo jak nasza pętla while, ale nie musimy się tutaj martwić o jakieś iteratory, jakieś zmienne, pomocnicze, które tam tworzymy i tak dalej. Po prostu dla każdej litery w liście wypisujemy literę. I to jest główna zasada, to znaczy właściwość funkcji tej pętli for. Do tego została stworzona i bardzo często się właśnie w ten sposób wykorzystuje. Jeśli na przykład chcemy, no nie wiem, wypisać elementy albo sprawdzić, czy jakiś element znajduje się w tej liście i tym podobne. Powiedzmy, że będziemy chcieli, gdy napotkamy literę na przykład E, będziemy chcieli wypisać, powiedzmy, znajduje się litera E. Więc co każdą literę sprawdzajmy, czyli po prostu ifem, sprawdzamy, czy litera to jest E. Czyli jeśli litera równa się E, to wtedy wypisz na przykład to jest E. No i powiedzmy, że chcemy wcześniej przed tym ifem wypisywać daną literę, żeby miało to sens, to jest E, a nic nie podajemy. Więc tutaj wpisujemy literę. I teraz w ten sposób po prostu robimy tak, że mamy A, B, C, D, E i mamy informację, że to jest E, F, G, H i J. No i to chyba byłoby na tyle z list. Później będziemy jeszcze go bardziej szerzej wykorzystywać. Poznamy również kontrolę jakby przepływu pętli, czyli będziemy mogli na przykład przerwać pętlę w połowie i wtedy będzie to bardziej przydatne. Aktualnie zajmiemy się czymś innym. Otóż usunę te wszystkie listy i wszystkie tutaj funkcje i powiedzmy, że, albo w sumie to wszystko usunę, insert cisnąłem. Powiedzmy, że chcemy policzyć właśnie dokładnie tak, jak wcześniej robiliśmy, od 0 do 10. Więc w Pythonie jest takie coś jak generator i generator, najprościej mówiąc i bardzo uproszczając, generuje nam listę, spośród której możemy na przykład potem wyszukiwać jakichś elementów właśnie tym forem, czyli po prostu pobierać z niego elementy. Tylko że tak naprawdę jest to uproszczenie, ponieważ tak naprawdę lista nie jest generowana, ale tym może kiedyś się zajmiemy. Kompletnie to nie jest ważne, ponieważ wszystko zachowuje się tak, jakby ta lista rzeczywiście tam była. Więc utwórzmy sobie taki generator. Wystarczy, że stworzymy sobie pętlę, czyli stwórzmy sobie pętlę for Tutaj jest trochę spacji. No i chcemy dla każdego na przykład i, po prostu i, litera, nic nie znaczy. Dla każdego i w. No i teraz chcemy utworzyć taką listę, z której będziemy właśnie to i wyciągać po kolei. I tutaj dajemy bardzo popularne range. Jest to po prostu funkcja, więc dajemy klamerki. No i możemy dać teraz dwukropek i enter. I już wpisać, żeby nam wypisywało to i, żeby sprawdzić, co to tam jest. No i teraz jeśli uruchomimy, to pojawi nam się, że range potrzebuje co najmniej jednego argumentu, a maksymalnie 3 przyjmuje, ale o tym za chwilę. I funkcja range generuje nam listę, ale w dużym uproszczeniu, na podstawie tego, jaką tutaj cyfrę podamy. Jeśli na przykład podamy 10, to nam wygeneruje listę od 0 do 10. Więc wpiszmy tutaj na przykład właśnie 10 i jeśli damy play, to jak widać mamy od 0 do 9, no bo wiemy, że zaczynamy od 0 numerowania. Jeśli podamy, nie wiem, 20, nie wiem, 50 i damy play, no to mamy od 0 do 49, no wypisuje wszystkie wartości. No i w ten sposób utworzyliśmy dokładnie to samo, co mieliśmy z pętlą while, tylko że w dwóch linijkach zamiast czterech. I funkcja range ma jeszcze kilka innych fajnych właściwości. Otóż jeśli podamy po przecinku koniec, na przykład powiedzmy 100, to nam wtedy funkcja wygeneruje listę z wartościami od 50 do 100. Jeśli damy teraz play, to jak widać mamy od 50 aż do 99. Czyli możemy na przykład dać od 10 do 20, żeby było tego mniej. I mamy tutaj 10 wyrazów, 10 elementów od 10 do 19. Czy jest to dokładnie tak samo, jakby działało z jednym argumentem, na przykład od 0 do 10, to jest dokładnie to samo, co od 0 do 9, co po prostu podanie samego 10. No i powiedzmy, że chcemy od 5 do 10 sobie robić, albo nie wiem, powiedzmy od 0 do 50, ale jak widać mamy tutaj jeszcze trzeci argument, tutaj nam PyCharm podpowiada. Trzeci argument jest to step. Step jest to po prostu krok, czyli o ile chcemy, żeby się to zwiększało. To powiedzmy, że chcemy to step ustawić jako 2. I teraz działa to w ten sposób, że dla każdego i w liście od 0 do 50 z zwiększającym się krokiem o 2, czyli za każdy element zwiększa się o 2, wypisujemy i. I teraz jeśli spojrzymy, to jak widać mamy 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Jak widać zwiększa się właśnie o 2. No i to chyba byłoby na tyle z funkcji for. W kolejnym odcinku poznamy właśnie manipulację przebiegiem tej pętli i zarówno w pętli for, jak i pętli while. Więc zapraszam do subskrybowania, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, do łapkowania i do komentowania oczywiście.